Jo, siemano ludziska, ja jestem Ruki i ostatnio mam jakiegoś okropnego pecha. Pamiętacie, jak ostatnio padł mi dysk twardy w laptopie? Teraz z komputera, który pożyczyłem ostatnio, zaczął wydobywać się dym. Teraz każdy boi się pożyczać mi komputer, bo uważają, że to jest jakieś fatum. Więc generalnie ten filmik montuję dla was z komputera znalezionego na śmietniku. Także na pocieszenie możecie mi zostawić łapę w górę. Ej, co jest zaraz? Halo? Halo, co jest?
Yo, siemano ludziska, ja nie jestem Ruki, tylko Hikomikos i zapraszam was na kolejny odcinek z Pokemon GO. Od dzisiaj przejmuję ten kanał i już nie będzie tak jak wcześniej Team Instinct, tylko będę grał na moim koncie Team Mystic. <laughs> Tak a propos, Ruki nic o tym nie wie, że ta sprawa z tym dyskiem to przez to, że pobrał z mojej strony hikomikos kropka pl piosenkę Gdzie ta Lugia?
Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej.
A tam był wirus, Dyskomikos, wszystko znikosz. <laughs> I cały dysk poszedł do wymiany. Tylko nic mu o tym nie mówcie, nawet na jego grupie, bo gang Hikomikosa was dopadnie. Przechodzimy do odcinka. Mamy tutaj Murkrowa. O, pojawił się. Ma aż dziewięćset sześćdziesiąt sześć C P. O, skurczybyk, skubany. Damy mu tutaj malinkę. Hurra, rzucamy. I czy go uda się złapać? Za chwilę się dowiemy. Liczymy do trzech. Raz. O kurcze, uciekł. To skurczybyk, skubany. O nie, zobaczcie, podskoczył, ja nie mogę. Po prostu to, co tu się dzieje, to jest niesamowite. Czy uda się go złapać teraz? Jeden, dwa. No kurcze, blade, no. Wyskoczył już, kończą mi się pokebole. Uważajcie, rzucam jeszcze raz i... Jeden, dwa, trzy. No nie, znowu uciekł.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain.